Siemanko, siemanko, z Numizmatyka kropka P L. Dziś nagrywałem film o banknocie dwudziestozłotowym z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. No, to już jest banknot po tej do-, sławnej denominacji z pięćdziesiątego. Tak wygląda tył. Tak, dobra, szczegóły. Tutaj pisze Warszawa dnia pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Seria H R numer sześć dwa sześć dwa osiem pięć sześć. Tutaj kobieta w chuście. No, nie wiem. Podobno to, to była jakaś koleżanka projektanta tego banknotu. Pisze Narodowy Bank Polski. dwadzieścia złotych. Orzeł bez korony, czyli godło P R L-u. Prezes, naczelny dyrektor i skarbnik. Tutaj, tutaj dwadzieścia, H, tutaj znowu jest seria. Tutaj tak. Tutaj jest dwadzieścia złotych. Się nie chcę wyostrzyć, patrzcie. O dwadzieścia złotych. Bilety Narodowego Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Tutaj sukiennice chyba krakowskie czy jakieś tak. Banknot w bardzo ładnym stanie. Kupiłem go za marne dwadzieścia cztery złote. Więc bardzo tanio. A jest w bardzo ładnym stanie. No tutaj są, jest prezes, naczelny dyrektor i skarbnik. Tutaj takie różne ozdoby. R. No tutaj są też ozdoby. Dobra, teraz pokażę wam. Teraz wam pokażę znak wodny. To jest taki mężczyzna. Wąsem, widać, że ma wąsa. Tak wygląda banknot pod światło. Widać różne takie jakby, bo to jest, ten banknot jest, ma załamania, ale jest bardzo ładny. Tutaj widać go pod światło. Tu ma takie brzydkie załamanie. A, to będzie wszystko na dziś. Się z wami żegnam, pa. Pozdrawiam. Pozdrawiam yy, Zakapiora kropka P R L i yy, jeszcze Cypek K pozdrawiam. I wejdźcie na ich kanał, bo fajnie też o monetach mają i yy, ten, yy, a u mnie będzie o banknotach i monetach. Ja się z wami żegnam, pa!